Uwaga! Za chwilę nastąpi połączenie z prezydentem.
Zakład karny w Wołowie. dziesięć złotych. Dawid Jasper, pozdrowisz charakternych chłopaków z zakładu karnego w Wołowie? Dzięki.
Nawet więźniowie karni mnie znają. Nawet mnie kurwa więźniowie z więzienia w więzieniu mnie znają. Nawet więzień, tego więźniowie, więźniowie z więzienia karnego znają Dawida Jaspera. Jestem Bogiem wszystkich bogów. Klękajcie przed Jasperem. Jestem waszym Bogiem. Ja wam powiem, co jest dobre, a co złe. Ja, po, ja was rozgrzeszę. Ja was rozgrzeszę, bo jestem święty. Rozgrzeszę wszystkich hejterów. Po kolei. Za wszystkie wasze wulgaryzmy. Rozgrzeszę was i dam wam wieczne wieczne w niebie, żebyście byli tam ze mną. Bo ja jestem Bogiem. Wyobraź to sobie sobie.